Odgłosy walki. Muszę się pośpieszyć. Zaraza. Zabójca pewnie nadal jest w pobliżu. Gardło zerwane ugryzieniem. Rozstaw szczęki jak u człowieka. Tylko kły dużo dłuższe. Zabity jednym uderzeniem. Złamane żebra, krew z uszu. Solidnie oberwał. Masakry dokonał wampir, ale nie Kimma ani Fleder. To musiała być bruxa. Płaszcz kobiety, którą widziałem w gospodzie. Jest w piwnicy. Napastnik z łatwością wywrócił wóz. Muł rzeczny. Na tym wozie przywieźli ciało. Rana od pazurów, 5 palców. Rozstaw jak na drobnej dłoni. Ślady małych bosych stóp prowadzą do wnętrza piwnicy. Złamał kark, gdy spadał ze schodów. Rzucony o ścianę z wielką siłą. Posłużył do wyłamania kraty. Trzeba było nie lada siły, żeby ją wyłamać. To ciebie widziałem w gospodzie. Wiem, czym jesteś, ale nie wiem, dlaczego zabiłaś tych ludzi. Nie chodziło przecież o głód krwi.
Nie musimy walczyć.
Mylisz się.
Nie mogę pozwolić ci odejść.
Zabiła tych wszystkich ludzi, żeby dotrzeć do ciała. Co bruxa robiła przy stole? Ależ cuchnie. Napuchnięte od wody. Obie ręce odcięte. Ciało zostało poćwiartowane, tak jak sądziłem. Długo leżał w wodzie. Głowa jest napuchnięta i w niektórych miejscach nadgryziona. Ma coś wepchnięte do gardła. Mieszek. Wypchany monetami. Nilfgaardzkie floreny. Z kilku różnych prowincji. Jeśli to sprawka mordercy, to mamy do czynienia z potworem rozumnym. Ciało zostało porąbane na kawałki już po śmierci. Uderzenia zadano z wielką siłą, a kości są przecięte, niezgruchotane. Stworzenie, które go zabiło, ma długie pazury, ostre jak wiedźmińskie miecze. Najpierw przebiło nimi serce ofiary. Nie zabiła go bruxa.
Trzecia dodatkowa dłoń. Nie należała do ofiary, ale pewnie strażnicy nie zauważyli tego, gdy zbierali kawałki ciała. Jak to jest możliwe, że jest jeszcze ciepła i wciąż płynie w niej krew? Kilka gatunków potworów ma silne zdolności regeneracyjne, ale nigdy nie słyszałem, by odcięta kończyna po tak długim czasie zachowywała się jak żywa. Później dokładnie zbadam tkanki, może czegoś się dowiem. Podsumujmy. Mordercą najprawdopodobniej jest potwór, ale nie bruxa. Zatem dlaczego wampirzyca przyszła tutaj po odciętą kończynę? I do jakiej istoty należy dłoń, która nadal jest ciepła po ucięciu? Co ma znaczyć mieszek wciśnięty w gardło? I dlaczego ciało zostało porąbane? Dużo pytań, mało odpowiedzi. Poproszę Palmerina, żeby zabrał mnie do księżnej i wypytam o wcześniejsze ofiary.
Wiedźmin!
Czesanie, pomadowanie, tanio i dobrze! Witam szanownego jegomościa.
Mógłbyś mnie ostrzyc? Może zagramy w gwinta?
Powodzenia na łowach, Wiedźminie. Księżna pani, słonko nasze ukochane. Witam, witam. Mówcie, czego sobie życzycie.
Może masz ochotę zagrać w gwinta? Bywaj.
Księżna pani, słonko nasze ukochane.
Cnotliwe to i godne, Wiedźminie, żeś na wezwanie księżnej pani przybył.
Pewnie żeście cały świat objechali, mości Wiedźminie.
Ludzie, ludzie, co ja robię? Cały towar na przecenie!
Zbroje szmelcowane, grawerowane, kanelowane, co dusza zapragnie!
Wykonasz coś dla mnie? Popatrz, mam tu taki schemat. Bywaj.
Do mnie, mistrzu, do mnie!
Wiedźminie, pamiętaj, że za każdą rozbitą hansę kamerariusz solidnie cię wynagrodzi.
Ram, dwa, ram. A, zawodowiec. Lubię z takimi handlować. Znają się na dobrej robocie.
Co tam masz na sprzedaż? Bywaj.
Spod młota słyszeć świsty, rąbie stal, aż lecą iskry.
Gdy kuplet okrągły wyśpiewasz, kalumnię złośliwą napiszę, wybierz zawsze duszę to szarą, pustą ciszę.
Muszę pilnie porozmawiać z księżną.
Dzieci, historia skończona. Wracajcie do rodziców.
Ale zaraz, szlachetny Palmerinie, a co z historią o Rydygierze i smoku?
Ta opowieść musi zaczekać. Ale przyjrzyjcie się dobrze człowiekowi, który stoi przed wami. To Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, który walnie przyczynił się do pokonania olbrzyma Goliata.
Mistrzu Wiedźminie, czy to prawda, że cnota zawsze triumfuje i zwycięża niegodziwość?
Tak. Cnota zawsze zwycięża.
Ale przecież Czarny Rycerz jest łotrem, a zwycięża.
I rakarz z Casteldaccia.
Ważny jest też triumf moralny.
E tam.
Dość już tych pytań. Wracajcie do rodziców. Jaśnie oświecona przybyła na błonia turniejowe i będzie oglądać walkę na arenie. Jeśli się pośpieszymy, zdążysz z nią porozmawiać, zanim zacznie się spektakl.
Prowadź. Kto wystąpi na arenie? Nilfgaardzcy gladiatorzy?
Blisko, ale niecelnie. Zresztą sam zobacz.
Ktoś zamierza walczyć z Szarlejem? Ogłupionym przez przywiązane do ogona dzwonki?
Co w tym złego? To prezent od cesarza.
To niebezpieczne. Dzwonki mogą nie wystarczyć.
Widziałem coś podobnego na arenie w Neuenreuth, gdzie rycerz pokonał Szarleja z dzwonkami na ogonie.
Może mieli szczęście, a może dzwonki rzeczywiście wystarczą, kto wie. Tak czy owak, tylko Wiedźmin ma szansę przeżyć pojedynek z Szarlejem, który jest w pełni sprawny. I to nie każdy Wiedźmin. No i nierozsądnie jest wpuszczać tak groźnego potwora na arenę między ludzi. Kto będzie walczył z potworem?
Jo, już go poznałeś.
Prawda, obiecał, że przyniesie pani swego serca trofeum.
Wielka miłość wymaga wielkich poświęceń.
Chodźmy.
Dedykuję moje zwycięstwo nadobnej pannie Vivien.
Już się zaczęło. Będziemy musieli zaczekać na koniec walki.
Czarno to widzę. Zaraza. Musimy mu pomóc. Musisz być cicho. Wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy.
Jada już nogi! Cielska wyciągnął, kiedy rozwarł Lecz Wiedźmin przeskoczył zaporę i rusza też na potworę. Ważone są losy. Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, pokonał Szarleja! Spójrzcie, jak z bestii uchodzi życie!
Mistrzu Geralcie, czyń swoją powinność. Dokończ dzieła!
Nie mam zamiaru dobijać potwora.
Prawem zwycięzcy jest okazać łaskę! Niech żyje Geralt litościwy! Zajmijcie się bestią!
Guillaume?
Mało brakło, a chłopak byłby martwy.
Nic mi nie jest. Vivien?
Uśmiechnij się, jak przystało na bohatera, i milcz, bo ledwie mówisz. Właśnie tu idzie.
Geralt, muszę z tobą pomówić. Vivien.
Później porozmawiacie. W lazarecie.
Geralt, to było wspaniałe, oszałamiające.
Wasza miłość.
Mieliśmy znakomity pomysł, żeby po ciebie posłać. W istocie jesteśmy niezmiernie zadowoleni i bardzo, bardzo wam radzi.
Jestem zaiste zaszczycony.
Zajmijcie się naszym młodym bohaterem raz, raz. My porywamy Geralta na rozmowę. Długo czekaliśmy na twoje przybycie. Już traciliśmy nadzieję. A tu takie wejście.
Wasza miłość, szarlej jest bardzo niebezpiecznym stworzeniem. Nawet dla rycerza w pełnej zbroi.
Nonsens. W Toussaint rycerze od zawsze szukali chwały w walce z bestiami. Guillaume zyskał kilka sieńców i blizn w zamian za wieczną chwałę pogromcy potwora.
A co z publicznością? Gdyby szarlej przedarł się na trybuny, doszłoby do masakry.
Geralt, mimo że doceniamy twoją niespodziewaną interwencję na arenie, przypominamy, że zostałeś wynajęty i jak się niebawem okaże, hojnie opłacony w związku ze zgoła innym zadaniem.
Wasza miłość, chciałbym porozmawiać o moim zleceniu.
Oczywiście, ale nie tutaj. Potrzebny nam będzie Damien, który prowadził śledztwo do twojego przybycia. Tylko gdzie on może być? Chodź, poszukamy go.